Dzień dobry. Tak wygląda ulica Sądelska w Murzasichlu. Warunki dzisiaj ciężkie. Myślę, że większość ludzi, kto mógł sobie na to pozwolić, po prostu została w domach. Tutaj pan próbuje walczyć z podjazdem do domu. Tak to wygląda. W Murzasichlu 30 stycznia 2022 roku. Mamy niż Nadia, który szaleje od wczoraj wieczorem. Zaczęło się na Pomorzu. Silne podmuchy wiatru. Śniegu jest dużo nawianego. Ruch mały i wcale się nie dziwię. Spróbujemy zjechać ulicą Budzową. O, mamy tutaj grupę pieszych. Pod górę wyjeżdża samochód. Zwolnimy, ok. Tak, młodzież uśmiechnięta. Jednak. Piesek wyszedł na spacer. Właściwie nie jest źle. 10 minut temu ulica Budzowa była w tym miejscu nieprzejezdna. Tu próbował manewrować autobus. Autokar wycieczkowy. O, jest tutaj na dole. Zjechał niżej. Próbuje gdzieś dojechać. Zima. Młodzież z butami narciarskimi idą gdzieś na wyciąg. I zwężenie drogi.
Tak w niedzielne przedpołudnie wygląda ulica Budzowa w Murzasichlu. Dziękujemy bardzo.